Cześć, witajcie w mojej kuchni, z tej strony Magda. Dzisiaj w Cook4me ugotujemy makaron penne z boczkiem, pieczarkami i cukinią. Do przygotowania tego dania będą nam potrzebne poszczególne składniki. Ja tutaj mam około 150 gram boczku, jest to wędzony, parzony boczek, około 230 gram cukinii, kilka pomidorków, to są koktajlowe, mogą być cherry. Mi jeszcze zostały pieczarki, w przepisie nie ma podanych pieczarek, ale kilka mi ich zostało, więc ja również skroiłam. Śmietanka to jest 18%, czerwona cebula, łyżka koncentratu, makaron penne 150-200 gram, no i sól. Zapraszam do gotowania. Zapomniałam jeszcze wspomnieć, że potrzebne będzie do tego przepisu około 350-400 ml ciepłej wody, żeby wiadomo ugotować makaron, no i oliwa i sól. Zaczynamy penne z cukinią i boczkiem i pieczarkami. Ja nacisnę sobie start. Najpierw, żebyśmy przygotowali składniki, czyli pokroili. Ja sobie jeszcze pokroję cukinię w międzyczasie. W przepisie jest albo błąd, albo czegoś nie podano, ponieważ drugi krok w zasadzie zaczyna się wsyp cukier i włóż cebulę. Nie ma w przepisie cukru, żeby dać, więc nie wiem, czy ten cukier należałoby cebulę skarmelizować. No powiedzmy, że tak zrobimy, że wsypię tutaj cebulę i dam około łyżeczki cukru. Chyba, albo nie dam cukier. Po prostu mam co do tego obawy, więc wsypię oliwę, po prostu wleję troszkę oliwy, bo osobiście uważam, że ja nie lubię cukru. Może to się będzie karmelizować. No i tak to zostawimy. Naprawdę nie wiem, czy to jest błąd, jak ktoś robił ten przepis i wie, to niech da znać. Ja jeszcze w międzyczasie pokroję cukinię na drobne, mniejsze części. Tu mam tej cukinii około chyba 250. W przepisie jest 200, ale ja robię troszkę więcej, żeby nam to starczyło też po prostu na kolację ogólnie. Słuchajcie, jeżeli pojawia się jakiś błąd przy gotowaniu pod ciśnieniem, ważne jest, aby w tym garnku na dnie nic się też nie przypalało. Musicie sprawdzać przy gotowaniu, czy tu coś się nie przyklei i to delikatnie wodą podlać i wyczyścić silikonowym pałeczką, czy takim po prostu taką łopatką, ponieważ jeżeli coś się będzie przypalać, no to automatycznie garnek wywali błąd. Dzieje się tak prawdopodobnie u mojej siostry, bo raczej on nie jest zepsuty, tylko możliwe, że tam się coś przy dnie przypali i on już nie potrafi przejść do dekompresji. U mnie wszystko jest tutaj czyste, nie przypala się nic. Ja staram się wodą czasem podlewać, jeżeli uznam, że jest to rzeczywiście za bardzo. Już podpieka się. No teraz się garnek rozgrzewa. Ja nie lubię tego rozpocznij, pomiń i rozpocznij gotowanie. Mocny, podsmaż boczek z cebulą. Ok. Ja mogę już tam wrzucić boczek. No w międzyczasie pokroję sobie jeszcze cukinię na takie kawałki. Chciałam też powiedzieć, że była już aktualizacja przepisów w iCooku. Takie 20 chyba 8 przepisów jest i to są przepisy stricte już świąteczne. Wiem, że jest tam barszcz, jest piernik, no jest tam kilka ciekawych pozycji, które będzie można przygotować. Dobra, cukinię już mamy pokrojoną. Tutaj w przepisie nie ma podanego generalnie czasu, jest naciśnij stop, aby zakończyć gotowanie, czyli jak uznamy, że już jest gotowe, no to mocne smażenie, nie jest podane ile minut, więc trochę to podsmażymy. Jest podane, żeby dodać sól. No to dodamy, bo nie wiem, o co chodziło z tym cukrem. Ja chcę, żeby też troszkę się wytopił ten tłuszcz z boczku.
I tak jakby nie pozwólcie, żeby cokolwiek się tutaj przypalało. Jeżeli tak będzie, trzeba troszkę tak jakby podrapać, oczywiście silikonem tutaj tą powłokę, ten garnek, żeby tam nam się nic nie przypaliło, bo jeżeli zacznie się coś przypalać, no to garnek przy dekompresji wyświetli, że jest właśnie błąd, że jest problem. Więc jeszcze troszkę to podpieczemy. Słuchajcie, to jest bardzo ważne, żeby na dnie nie było nic przypalonego. Jeżeli coś się przypala, dolejcie troszkę wody. Tu wody wlać troszkę. I to się super wyczyści to dno z tego przypalenia i żadnego błędu przy gotowaniu pod ciśnieniem, przy zbieraniu ciśnienia nic się nie powinno pojawić, bo jak coś jest przypalone, no to garnek może rzeczywiście nam błąd wywalić. Drugim, no jesteśmy na trzecim kroku z 6. Naciśnij stop, aby zakończyć smażenie. No to stop, bo tu są składniki, jeszcze zobaczę, co tam jest. No podane jest tylko ile makaron, 300 makaronu penne. No. Okej. Dodaj dla pozostałe składniki oprócz śmietanki i pomidorów koktajlowych, czyli dodajemy, w moim przypadku będą tutaj też pieczarki, cukinia. I ja jeszcze to trochę chyba, dobra, tam był jeszcze łyżeczka, sprawdzę w przepisie. Jedna łyżeczka przecieru pomidorowego, więc dam tutaj, mam już końcówkę przecieru, więc też damy końcówkę. Ok, świetnie. I teraz makaron penne, żeby podać. Ja sobie na wagę wejdę.
Ok, tyle starczy. I woda, bo to jest makaron, ok. Wędzonego to 200 dodałam. I wody około 400 ml, więc poczekamy. Wodę dałam ciepłą, przypomnę, ona nie jest gorąca, jest ciepła. Ale ja uważam, że tu będzie tej wody za mało, bo jest za dużo makaronu, więc ja jeszcze doleję wody. O. I myślę, że teraz będzie ok, a też nawet nie jestem pewna w 100%, bo wolałabym, żeby ten makaron ta woda zakryła. Dobrze. I kolejny krok. Rozpocznij gotowanie pod ciśnieniem. Na wysokie ciśnienie jest 9 minut, czyli zamykamy. No i teraz trwa podgrzewanie. Tak jak ja wspomniałam już w innym moim filmiku, u mnie podgrzewanie trwa około 5 minut. Ja w tym czasie tutaj troszkę posprzątam, no i powrócę, jak już będzie ugotowane. Słuchajcie, już u mnie jest gotowe, dekompresja zakończona. Należy podczas dodaj śmietankę i pomidorki koktajlowe. Podczas otwierania pokrywy uważaj na parę. Ok, czyli poprzekroję sobie pomidorki na takie ćwiarteczki, ale wleję śmietanki, żeby zdążyło mi się to troszkę zgęstnieć. Zobaczymy. Uuu, ale pachnie mega. Dobra, wleję tej śmietanki, żeby nam się to troszkę zagęściło. No, powiem wam, danie może być bardzo dobre. Wrzucę pomidorki. Myślę, że to nam spokojnie starczy dzisiaj na obiad, kolację.
I trzeba pamiętać, że teraz jest tutaj podgrzewanie, żeby wyłączyć, żeby cały czas nam to się nie podgrzewało, chyba że macie taką potrzebę, ale ja nie, bo zaraz będę jadła i jestem właśnie ciekawa, jak to będzie smakowało. Ale jak widzicie, to na pewno wygląda całkiem fajnie. Pokażę Wam, to tak wygląda. Zamieszamy. Super. I tak wygląda gotowe danie. Penne z cukinią, boczkiem i pieczarkami. Także zapraszam do gotowania i smacznego. No i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Myślę, że w grudniu będzie troszkę więcej różnych kulinarnych przebojów, można powiedzieć. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może zmienię też troszkę format, może coś o sobie. No nie wiem, zobaczymy, ale z tego, co tutaj sprawdzam statystyki, to jednak gotowanie bardziej do Was przemawia niż moje zakupy, więc myślę, że w tej tematyce będziemy się po prostu utrzymywać dalej. Smacznego!